Grając w różne odsłony Fallouta na pewno natknąłeś się na wszelakie plakaty, komiksy oraz nawiązania do growej drużyny superbohaterów o nazwie Unstoppables. Jest to seria magazynów, która po zebraniu daje nam w Fallout cztery dodatkowy jeden procent szansy na uniknięcie obrażeń od ataku. Łącznie we wspólnocie można znaleźć aż pięć magazynów, a dzisiaj pokażę wam, jak je wszystkie znaleźć. Zacznijmy od przedstawienia, kim są Unstoppables. Dla bardziej obeznanych z komiksami Marvela lub D C mogą oni przypominać Falloutowe odpowiedniki superbohaterów złączonych w drużynę. Łącznie w Fallout cztery znajdziemy pięć edycji rozrzuconych po całej mapie w różnych miejscach. Egzemplarzy jest tylko pięć i prawdopodobnie wywodzi się to od pięciu bohaterów składu Unstoppables. Magazyn numer jeden. Doktor Brainwash i jego armia dekapitalistów. Numer ten znajduje się w Liceum Shaw niedaleko Jamaica Plain. Znajdziesz go w niższej części budynku, jednakże utrudnieniem mogą być stawiający opór supermutanci. Drugi magazyn noszący nazwę Kto jest w stanie zatrzymać niepowstrzymany Grognarok jest możliwy do znalezienia w D B Technical School. Nazwa tego numeru jest oczywistym nawiązaniem do Ragnaroku, bitwy między bogami a olbrzymami. Tą edycję znajdziemy na stoliku obok terminalu i wyrzutni mini-atomówek w piwnicy. Komikaze versus Manta Man to trzeci numer z serii. Znajdziemy go w Westing Estate. Jest to w dużej mierze zatopiony dom niedaleko krypty osiemdziesiątej pierwszej. Numer czwarty pod tytułem Uwięzieni w wymiarze terrordaktyli znajdziemy w kolejnej szkole. Tym razem budynku szkoły hrabstwa Suffolk tuż pod Hyde Park. Ostatnią edycję komiksu znajdziemy w siedzibie Hubris Comics, którą możemy odwiedzić przy okazji zadania The Silver Shroud. Nosi ona tytuł Odwiedź Galaktykę Anrox. Istnieje również wiele innych serii gazet oraz komiksów, które będę chciał omówić na kanale. Następny odcinek z serii o magazynach będzie o magazynie naukowym Tesla. Przy okazji mam do Was prośbę. Jeśli macie jakieś screeny z gry Fallout cztery lub siedemdziesiąt sześć, to możecie wysyłać je na mojego maila podanego w opisie. W mailu poza screenem zamieśćcie swoją nazwę, która zostanie umieszczona w odcinku. Możecie także na Instagrama podanego w opisie wysyłać propozycje filmików, które mogę nagrać na temat Fallouta cztery lub siedemdziesiąt sześć. Pomysłodawcy odcinków również zostaną w nich umieszczeni.